Siema, z tej strony Kamszym Gaming, jest ze mną.
I jest ze mną Bontis, siema!
I to jest odcinek z WebUpa, z openingu za ważne mecze.
Dokładnie jest, właśnie są ferie na Mazowieckim.
Tak.
Zapraszamy was na nasze Instagramy Podłoga Bontis Podłoga.
A mój to Kamszym Gaming.
I jeszcze jest mem co, podłoga codzienny, podłoga 4U.
Tak, to jest...
Zapraszamy serdecznie, bo fajne memy, chłop.
Codzienne mamy. No chłop fajne memy wrzuca. I próbowaliśmy wczoraj nagrać z Critical Opsa, ale...
No, wiecie jak to z rodzicami.
Tak. I ogólnie teraz jesteśmy na Sudetach,
W Sudetach.
pod Karpaczem.
I chyba możecie słyszeć te powiewy.
Wiatr. Tak wieje, jutro ma na Śnieżce 200 na godzinę wiać. Tak wieje, raz łóżkiem zatrzęsło.
No.
Więc kuźwa nie wiem, ale vlogi oczywiście będą, nie zapomnijmy o was, vlogi najważniejsze na tym kanale.
Tak. Wyleci nam telefon, ale nadal będziemy oglądać.
Tak, <laughs> nadal nagrywać.
Nagrywać.
Vlogi są najważniejsze.
Więc tak, bez przedłużania może.
I kupiliśmy dom.
Właśnie.
Nie powiem za ile, powiem na odcinku.
Już możecie obstawiać w komentarzach.
Tak.
Jak ktoś poda dokładną kwotę, znaczy może się pomylić o 10 tysięcy,
Tak, to...
to dajemy sześciopak mentosów.
Tak, sześciopak <laughs> to dajemy. I co? No bez przedłużania, subskrybujcie.
Smaki do wyboru.
<laughs> Subskrybujcie, lajkujcie nasz kanał. No, wpadajcie do Bonfisa.
Bo kanał tworzony z pasją.
Tak, bo kanał stworzony z pasją. No i co?
No i jeszcze bez przedłużania to zostawcie 5 łapek w górę.
Łopanie, bo my tu...
5 łapek w górę.
Kolejny odcinek. Licytowaliśmy Aubameyanga, ale...
Coś się nie udało.
Coś nie wyszło.
Dobra, jest jeszcze kolejny.
Tak. Dobra, to sobie...
Dobra.
I co? Opening. A więc to Bonfis będzie mi paczki otwierał oczywiście.
O nie.
Więc jakby co, zwalamy na niego w komentarzach, nie słyszał.
<laughs>
Od której? Takiej najsłabszej.
Najsłabsza, no.
Która? Chyba ta, nie wiem.
Ta.
Dobra, otwieraj.
Lecimy.
Lecimy, nie śpimy.
Uwaga. A
Ale i są ekrany, no z takiej gównianej paczki. Ile? Dobra. Później to się to najwyżej posprzeda. To jest oczywiście przyszła gwiazda Food.
Tak, Inglesi.
Teraz to.
Kurde, się boję tego otwierać, dobra.
Nie, myślałem, że Future Stars.
Giroud.
Giroud. Ja myślałem, że Future Stars jest.
A! O, Boateng!
O, Boateng! Boateng, ile gościu kosztuje? Myślę, porównaj cenę. Co?
Dobrze.
8 koła, dobra.
8 koła.
Dobra. No.
Dobra paczka. O, jeszcze Koch. O, jakby on był ten do przepałki na ikonę.
Tak. Ojej, a dobra. Po co patrz na to. Teraz otworzymy sobie to. Dużą złotą paczkę premium.
To?
Strakosza.
Aj, o, zdjęcie zmienił.
No.
Nie miał takiej. Co jeszcze ciekawego?
O!
Kondycja, są kontrakty. Jest kondycja?
Kondycja zespołu może. Plus 4 K. O, do zmiany ten.
Zmiany, dobra. To dobrze, dobrze. I teraz przechodzimy do dwóch najlepszych paczek. Najpierw zobaczymy, ile za złotej jest szansa na...
Kurde.
No, mniej niż 1%.
Więc trafimy.
Więc trafimy z naszym szczęściem tą.
Kurde, ja mam to robić?
Tak, chyba że chcesz, ja to mogę otworzyć.
Może. Trzęsie mi się łapa.
Kurde, no Bakambu, no.
On kiedyś był dobry.
Ja ciebie nie potrzebuję, no kiedyś. Chilwera na tym openingu trafiliśmy.
Z 5 razy.
Powraca do nas, dobra.
Teraz ty naciśnij to.
Dobra, do najlepszej paczki przychodzimy i co? Subskrybujcie nasz kanał, bo chcemy to się rozwinąć.
Taka jest szansa mniejsza. Ja mam to nacisnąć.
Ja mam nacisnąć?
Dobra.
Dobra, jak będzie to Future Stars, nagrywam jak nagrywam siebie na goło.
Jak?
Na golasa na YouTube, więc liczymy.
Kuba, ci ja nie mogę!
<laughs> Jezu, ja nie wiedziałem, co to jest w ogóle za karta.
To jest Headliners?
To jest Man of the Match.
A.
Dobra, to minimum 10 koła kosztuje. To gówno. 10 koła, czyli na Quixel.
Soldado, ja pamiętam, jak chłop grał. Strzelił dwie bramki.
Na was, oczywiście na waszych oczach Quixeluję. No, takie życie.
Co ty zrobiłeś?
<laughs> To za ile kosztuje?
<laughs> Wszystko Quixel. <laughs>
Czemu ja do klubu chciałem porównać cenę? No dobra, no takie życie, no. No i taki piękny opening. Jeszcze może zrobimy dla was
To widzimy się po przerwie, może coś wyłuskamy z tego.
po przerwie jeszcze... Tak, może coś wyskam.
Takie fusy chyba.
A, <laughs> nie zatrzymaliśmy!
Co?
<laughs> Jesteśmy już po krótkiej przerwie, udało nam się zrobić kluczowe spotkania, więc... Dokładnie.
Jeżeli papa.
Żeli papa. <laughs> No więc co? Bo Bonfils nam otworzy tą paczkę.
A, super.
I jakby co, przepaliśmy Giroud, jak mogliście zauważyć. Więc otwieraj.
Dobra. Dia.
No kurde, no.
Ale on chyba dużo kosztuje, bo ma dużo fizyczności.
Może... No nie, znowu nie ten przycisk. Poczekamy, może znowu coś nam się uda skleić. Czekajcie. Już jesteśmy po krótkiej przerwie, niestety nic nie było, no zrobiliśmy ważne mecze, więc Bonfils, ściskaj tu kciuki, odbierz nagrody.
A.
Otwierasz czy ja mam otworzyć?
Ty otwórz może większy.
No i co, chcemy oczywiście walkout z takiej paczki, bo takie paczki są najlepsze.
No.
Jak trafimy Future, to będzie dobrze.
Nie.
No, gówno. No niestety, dupa. No musimy...
Pieprzyć.
Dupa pierwszy, niestety... Nie, no nie, nie opłaca się. Dobra, żegnam się z wami i już po tym odcinku może być. Znaczy i w trakcie odcinka, jak będzie...
Wbijajcie na Instagram mnie.
Tak, jak się wrzuci ten odcinek, to może być live na Instagramie.
Dokładnie.
Więc wpadać, no i co?
No cześć.
Siema!